Drodzy, gdzie burza będzie? O, też widzisz, czyli jeszcze kilka rzeczy fajnych. Dobra, a teraz tak, ladies and gentlemen, robimy tak. Ja dokończam to, co miałem dokończyć, aczkolwiek mieliśmy przewrót y, ten, czyli dokończam tutaj a polski. Język opisu też wybierzemy sobie. E, polski, dobra, mamy to. Data nagrania, srata trata, tytuł gry, opcjonalnie. No to mamy. Fort, chyba już będzie na Fortnite, tak, jest. Ok, ja to zapisuję. Wam daję na streama link, wklepujemy go tu. I zapraszam wszystkich, bo od tej chwili jesteśmy tylko tam. Tylko tam, tylko tam, tylko tam, tylko tam. Mam nadzieję, że to się uda zrobić sprawnie, że tam przeskoczycie. Hej. Psztryk. Psztryk. O, to teraz zobaczymy, komu się udało. Komu się udało dotrzeć. I kto ma konto na YouTubie. Tak, dziesięć sekund i nie ma transmisji na YouTubie, ja to znam. Wystarczy, że sobie posłuchamy piosenek stąd. Śmiga, gibki bongo, o. Pamiętajcie, jeżeli macie dobry smartfon albo dobrego kompa z dobrym, możecie sobie tu podkręcić i to na czternaście czterdzieści, no to to jest... Co prawda ja wtedy F P S-ów niestety mam bardzo mało, od sześćdziesięciu do nawet trzydziestu, czterdziestu. No ale ogląda się na pewno przyjemnie. Podświetlamy sobie.
Jest Stefan z nami także, proszę. Czyli Stefan ogarnął kliknięcie, wszystko się zgadza. No i proszę. I tutaj mogę wam powiedzieć, dla tych, co oglądali na fejsie, że no tu nie ma siedemnastu sekund opóźnienia. Tu jest raptem może siedem. Przy tej jakości. Może siedem jest. Co prawda ja sobie muszę radzić w trzydziestu F P S-ach. Momencik, bo tutaj jakiś statek nam ląduje kosmiczny. Mi się wydaje, że zdążę spokojnie wylądować. Są statki kosmiczne. Tak, jest tutaj typiarz. Zdecydował się lądować. Ojej, mi to trochę czasu zajmie. Ojej, dużo, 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 za dużo. I teraz jeszcze tu. I jeszcze jak nie będzie dobra ta... Średnia na jeża, powiem wam. Średnia na jeża. Tam widziałem typiarza jest. Fuck, ile mam naboi? No, klasyka. Nie za dużo. Dobra, dziewięć dych. Kuźwa mać, ona idzie do mnie mimo wszystko. Nie idzie? Cio, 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 cio. Cio, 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 cio ona jest, kuźwa. Jedna dziewięćdziesiątka. I teraz fire! Dobra, Konstantin dostała. Ale ktoś do niej trykał. Mam nadzieję, że teraz do mnie nie zacznie strzelać. Właśnie zaczął, niestety. Bierzesz to. Bierz tą broń. Dobra, damy sobie na ostatnią. Czekajcie, tu się coś prało. Kuźwa, co jest? Dobra, jeden zmięknięty. A to ta pani. Miękka rura. Demon, kurwa. Skąd ten demon?
Kurwa, i co teraz? Teraz trochę papku trzeba iść poszukać. No ale nie wiem, czy mi licznik dobrze teraz śmiga, cholera. Pokazuje cały czas sześciu, a nie wierzę, że jest sześciu na YouTubie. Kto tam potwierdzi? Myślę, że jest was dwójka. No to będzie zewnątrz. Nie, to będzie... No ten tutaj jest taki sobie, no jest, jest ten. Daj tam mi stąd wyjść. Ty, i jest jeszcze dodany nalot. Na... Nalot taki kaskadowy, nie? Wiecie, o co chodzi? Mhm. Dawaj tego pięćdziesiątaka. O, jest ta Pikachu jednostrzałowa, ale jak rąbniesz, to kurwa nie ma człowieka. Tak myślałem, że nie jest przeładowany. Ile mam do strefki? Kawałek jest. Są splesze. Ciekawe, czy jest... No nie zrobiona. A gdzież? A na co komu? Bierzemy to, tamto już mamy. No lecimy do tej strefki już, lecimy. A jednak siedem, więc chyba jest was tyle, tylko nie każdy może mieć konto. A moglibyście się wypowiedzieć o jakości na przykład. Jaka jest różnica w tym, co widzicie? O. Dobra, jesteśmy.